Dobry wieczór. Coś się popsuło i nie było mnie słychać. To powtórzę jeszcze raz.
Cześć, witam Was w pierwszym filmie po półrocznej przerwie. Nie chcę się zbytnio rozwodzić nad tym, dlaczego nie było filmów, jednak mogę Wam powiedzieć, że było to związane ze sprawami osobistymi. Tak zupełnie szczerze, i tego filmu by nie było, gdyby nie jedna osoba, która kazała mi go zrobić. Podziękujcie z tej strony Asi. No także jesteśmy już po formalnym wstępie, dzisiaj postaram się Wam przedstawić ciągniki serii 54 Ursusa. Dajcie również znać, czy nowy format wprowadzenia, który zaraz zacznę, Wam się podoba. Jeśli nie, zrezygnuję z niego i od razu będę jechał konkretnie z historią. Zachęcam wszystkich nowych widzów do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę dla zasięgu. Ogólnie w tym roku postawiłem sobie cel zdobycia aż 50 tysięcy subskrypcji. Chcę zobaczyć, w jakim momencie się poddam. Europa, 1984 rok. Wśród producentów ciągników trwa zażarta walka nad kontrolą rynku krajowego, ale także powoli rozpoczyna się ponowne podejście do walki o lidera sprzedaży za granicą. I tak przez następnych kilka lat zostaje zaprezentowana druga generacja Fendta serii 300, która przez następne 3 lata jest liderem sprzedażowym w Niemczech. International zostaje przejęty przez Case. Renault ze swoją drugą generacją TX-ów przegrywa z Masseyem Fergusonem we Francji, który wprowadził napakowaną elektroniką serię 3000. No właśnie, za żelazną kurtyną cały czas wrzało, natomiast w Polsce jak w lesie. W 1984 roku Ursus wprowadza na rynek trzecią generację serii ciężkiej, która otrzymała nazwę M85, ale była także nazywana 12 i 14. W roku 1984 mijało dokładnie 15 lat od wprowadzenia do produkcji seryjnej serii ciężkiej, w której raczej dotychczas zmiany były symboliczne. Najciekawszymi modelami do tej pory możemy nazwać odmiany C3110 z sześciocylindrowym silnikiem Perkinsa, C3180 z ośmiocylindrowym silnikiem Perkinsa oraz Ursusa 1100, czyli C385 z silnikiem SW400. Tylko wszystkie te konstrukcje to były lata 70., a jest rok 1984. Co do tej pory więc działo się w biurze projektowym? A no właśnie, do końca lat 70. rozwój serii ciężkiej został zatrzymany, a powodem była inwazja na Czechosłowację w 1970 roku. Natomiast po tym całym czeskim filmie Zetor zaczynał powoli pokazywać środkowy palec, jeśli chodzi o współpracę w zakresie produkcji ciągników wraz z Ursusem. Na Słowacji jednak każdy miał to, co uważa Zetor, głęboko w dupie i po nakreśleniu potrzeb nowoczesnego rolnictwa rozpoczęto, kurwa, rozpoczęto. Nie praca, ale stan wojenny w Polsce, który również skutecznie zablokował pracę nad nowymi ciągnikami. Po zakończeniu stanu wojennego latem 1983 roku polski oraz słowacki zespół rozpoczął pracę nad głęboką modernizacją serii ciężkiej, która miała ją na nowo zdefiniować. Pierwsze prace projektowe przypadają na lata 1983-1985. Założenia całego projektu były bardzo śmiałe. Ciągniki miały zastąpić staro ciężko i w miejsce dwóch ciągników starszej generacji miał pojawiać się jeden nowy. Czy to było możliwe? Oczywiście, że tak, ponieważ nacisk położono na rozwój ciągników o mocy powyżej 150 koni mechanicznych. W 1986 zostają pokazane pierwsze prototypy. Nie będę się tutaj rozwodził zbytnio nad konkretnymi modelami, a będę starał się wymieniać nowości w ciągnikach. Seria dzieliła się na modele czterocylindrowe, czyli 952, 954 oraz 1152, 1154. W przypadku modeli sześciocylindrowych były to 1352, 1354 oraz 1554 i 1754. Z tego, co udało mi się ustalić, czterocylindrowe modele posiadały ten sam silnik co starsze modele. Jednak zmienił się jego osprzęt. W tamtym wypadku tyczy się to turbosprężarki i pompy wtryskowej. Modele 952 i 954 osiągały moc 87 koni mechanicznych i były silnikami wolnossącymi. Natomiast 1152 i 1154 miały po 110 koni mechanicznych i były turbodoładowane. Przy modelach sześciocylindrowych zaczyna się robić nieco ciekawiej, ponieważ dostały one nowy silnik o pojemności 7300 cm3. W rzeczywistości nie był on wcale taki nowy, ponieważ został zastosowany już pod koniec lat 70. w Ursusie 1454, od którego względnie się wzięła nowa nazwa 54 serii. Większy silnik Z8604 sprawił, że nowa seria ciężka po pierwsze miała mniejsze spalanie, a po drugie nowy silnik odblokował jej nowy poziom mocy. Nie wiemy, do jakiej konkretnie mocy mógł się rozbujać nowy silnik, jednak pewne jest to, że liczba wynosi około 200-250 koni mechanicznych. Z8604 wyglądem przypomina Z8602. Również posiada dwie głowice, jednak mają one inny kształt i sam blok jest również nieco inny. Silnik przyjął się raczej jako udany i słowo raczej jest tu jak najbardziej na miejscu, ponieważ został zastosowany w Ursusie 1734 i 1934 i w tych właśnie obu ciągnikach nie było z nim żadnych problemów. W 2006 Ursus wprowadza do oferty ciągniki 1654 1954, które posiadają silniki Z8604.035M, które są uważane za,
To jest dramat, kurwa.
innymi słowy, ekologię zabija ten silnik. Ogólnie temat silników jeszcze w tym filmie powróci, ale teraz przejdziemy do skrzyń biegów, Bo co najciekawsze, było ich kilka wariantów. Skrzynia biegów, która została zaprezentowana jako pierwsza, to 32x16. Jak na rok 1986, pierwszym waszym wrażeniem zapewne było:
Robi wrażenie.
Jednak muszę ostudzić nieco emocje. 32-biegowa skrzynia to jest modernizacja skrzyni 16-biegowej, czyli popularnej czwórki. Ilość biegów została spotęgowana przez dodanie trzeciego zakresu oraz trójstopniowego wzmacniacza momentu obrotowego, czyli czegoś w stylu półbiegu, nie będące nim. Wzmacniacz również w tej skrzyni musi być używany pod obciążeniem, załączany jest oczywiście bez sprzęgła, co czyni go nieco lepszym niż półbiegi. Oczywiście po takiej ilości modernizacji wprowadzono również synchronizatory, które znacznie wpływały na pracę samej przekładni oraz komfort jej użytkowania. Domyślam się, że pod filmem znajdzie się osoba, która policzy przełożenie skrzyni biegów i wyjdzie mu na to, że ta przekładnia powinna mieć 36 biegów. Na początku sam byłem dość zdziwiony, dlatego postanowiłem się nieco doinformować i udało mi się ustalić, że na pierwszym zakresie działa najniższe przełożenie wzmacniacza i wtedy mamy 32 biegi. Z biegami wstecznymi nie pytałem jak jest, ale według matematyki powinno ich być 12, a jest 16. Ta skrzynia była jedyna fabrycznie montowana w ciągnikach M54. A tak nie patrząc na prototypy, skrzynia ta zagościła seryjnie w ciągnikach ZTS 18345, natomiast jeśli chodzi o Ursusy, trafiła ona do eksportowych Bisonów i w małych ilościach do 1934. Jednak tak jak powiedziałem, nie była ona jedyną skrzynią biegów, która była dedykowana dla tej serii. Pod koniec lat 80. stworzono skrzynię PowerShift 16x16. O tej skrzyni, jeśli chodzi o technikalia, wiemy tylko, że miała 4 biegi i 4 półbiegi z rewersem. Na czeskim forum, jak także YouTubie, istnieje teoria spiskowa, że to jest ukradziona skrzynia Carraro, jednak nigdzie nie znalazłem na to potwierdzenia. Ogólnie znana jest jedna sztuka ZTS-a 18345 z 1995 roku z właśnie tą skrzynią. Jednak ja mam daleko wysunięte spekulacje, że ciągnik jest starszy i co najwyżej fabrycznie przerobiony na 18345. Czy ta skrzynia była w Ursusach? Podobno kiedyś jeszcze na tablicy PL, czyli obecnym OLX-ie, latał ciągnik 1354 właśnie z PowerShiftem. Ile w tym prawdy? Nie wiem. Dodatkowo w latach 1986-1991 nie wspomina się nic o jakimkolwiek prototypie Ursusa ze skrzynią typu PowerShift. Ja uważam, że najprawdopodobniejsza wersja brzmi tak. Skrzynia powstała między rokiem 1987 a 1990. Nie mogła powstać później, ponieważ ZTS od 1991 cały czas miał problemy finansowe i nie posiadał wystarczającego zaplecza, aby zrobić PowerShift. Na pewno była zamontowana w ciągnikach testowych, a co za tym idzie, jednej, jak i drugiej marki. Pozostałymi zmianami względem starej serii ciężkiej było pojawienie się nowego przedniego mostu z blokadą załączaną hydraulicznie, nowa wydajniejsza hydraulika, względem modernizacji M85 wzmocnione podnośniki. Od samego początku, czyli od roku 1986, W ciągnikach była zastosowana kabina M87, która w tamtych czasach nie odstawała, a wręcz niekiedy była lepsza niż te zachodnie. W nowej kabinie była ergonomia na zupełnie innym poziomie. W końcu w tych ciągnikach można było poczuć, że nie są zrobione byle jak. Konstruktorzy zadbali również o to, żeby nie trzeba było szarpać się z maszyną. Dlatego zwiększono rolę hydrauliki oraz pneumatyki w załączaniu napędów. Ogólnie trzeba podkreślić, że ciągniki tej serii były jednymi z najlepszych w Europie w tamtym czasie. W roku 1989 zaczynają się prace nad największym przedstawicielem serii 1954 o mocy 190 koni mechanicznych. Jednak właśnie rok 1989 przynosi powiew zmian. Można powiedzieć, że wszystko było na dobrej drodze, ale dlaczego seria M54 skończyła się na fazie prototypowej? Zacznijmy od pierwszego, najważniejszego pytania. Kto to kupi? Nie odnoszę się tutaj do nieco fikuśnego wyglądu, jaki miała ta seria, ale do sytuacji panującej w Polsce w latach 90. Praktycznie nikogo nie było stać na taki ciągnik, a co za tym idzie, produkcja nie miała sensu. Tym bardziej, że w latach 1989-1993 Ursus i tak miał słabą i niestabilną sytuację finansową. Dlatego, żeby się nie pogrążać, nie wprowadzono ciągników nowej serii do produkcji. Możliwe, że w sekcji komentarzy ktoś napisze, że na kraj mogliśmy produkować przecież M85 i M87, do którego zaraz przejdę. Otóż nie. Ursus i ZTS nie mogły sobie pozwolić na produkcję dwóch podobnych, lecz innych od siebie ciągników. Produkowanie M54 i M85 spowodowałoby wielki burdel logistyczny, unifikacyjny i przede wszystkim na pewno by nie poprawiło stanu kasy obu firm. Natomiast co do M87, jeśli by ktoś zadał sobie pytanie, czy była to naturalna ewolucja, to nie, to była naturalna kastracja. M87 to nic innego jak hybryda nowej i starej serii ciężkiej, tylko że właśnie w dużej mierze z tą nową nie miała nic wspólnego. Okej, ZTS i Ursus opracowały modernizację skrzyni 16x8 i wprowadziły synchronizatory, M87 dostało nowszą kabinę i to tyle z ciekawszych zmian. Plan Ursusa miał przebiegać właśnie w taki sposób, że dopóki sytuacja nie będzie stabilna, będziemy produkować ciągniki starego typu. I w 1994 roku pojawiła się możliwość wprowadzenia ciągników M54, jednak raczej z wiadomych przyczyn dopuszczenie do produkcji zaniechano. W tym samym roku rozpoczęła się za to produkcja ciągnika ZTS 18345, opracowanego wspólnie z 1954. Seria M54 zapisała się w historii jako jedna z największych straconych szans Ursusa. Jednak to, co trzeba podkreślić, to były złe ciągniki na zły czas. Była to wielka szansa, ponieważ prawdopodobnie wtedy polskie ciągniki po raz kolejny uzyskałyby sławę na zachodzie, tak jak to zrobiła pierwsza generacja w latach 70.
Warto też wiedzieć, że Ursus nie zamierza zatrzymać się przy 190 koniach mechanicznych, a jego aspiracje były prawie po 300. Nie wiadomo, czy prototyp Ursusa 1954 z silnikiem Cumminsa istnieje albo istniał, ale prace nad zastosowaniem silnika mocy 280 koni mechanicznych w tym ciągniku trwały. Myślę, że taki dość skromny, jak na mnie odcinek Wam się spodobał. Nie jestem znawcą M54, dlatego w jakiejś kwestii mogłem się pomylić, ale staram się weryfikować wszystkie źródła, jak tylko mogłem. To by było na tyle, do następnego.